Dzień dobry, moi drodzy. Króciutko, naprawdę. Być może jeszcze pojawi się dzisiaj jakiś filmik trochę, trochę później odnośnie rzeczy polskich. Sam jeszcze, sam jeszcze nie wiem. Wiecie, jak to ze mną, ze mną bywa. Natomiast chciałem przede wszystkim podziękować Wam, bo w poniedziałek nagrałem, ale tak naprawdę on poszedł we wtorek filmik, w którym dziękowałem za cztery tysiące subskrypcji. No i to idzie zdecydowanie szybciej, niż mogłem przypuszczać. Tak jak Bożenka to podsumowała wczoraj wieczorem, mamy pięć tysięcy. No mamy nawet więcej, bo dzisiaj rano mamy tak na, ten, na tę chwilę pięć tysięcy sto pięćdziesiąt osiem subskrypcji. I ja mówię, że mamy. To nie to, że ja mam, ale mamy, bo, bo mam nadzieję, że ta społeczność będzie się rozszerzać, będzie się powiększać i że to będzie nasza społeczność. Przypominam jeszcze raz wszystkim o tym, żeby, żebyście przesyłali swoje adresy mailowe, nawet jeżeli nie chcecie tych adresów takich, takich, które używacie na co dzień, bo zresztą ja, ja też nie używam na przykład. Ja mam trzy adresy mailowe, używam trzech adresów do różnych rzeczy. Tutaj na tym kanale jest podstawowym adres, adresem mailowym i wszystkie rzeczy związane z, z, z Twitterem, z mediami i tak dalej, to, to Facebookiem, nie, zaraz Instagramem, to, to jest Adam małpa adam becker kropka p l. Bardzo proste do, do zapamiętania. Dla tych, którzy mnie <laughs> słuchają oczywiście. Natomiast jeszcze mam dwa, jeden taki bardziej biznesowy, jeden całkowicie prywatny i tych trzech używam, wiadomo, o co chodzi, jeżeli dostaję któryś z tych, z tych, z tych maili. Czyli prośba o wasze maile. Stwórzcie ewentualnie sobie takie alternatywne, żebyśmy mieli kontakt, że gdyby cokolwiek się stało, żebym, żebym miał listę, żeby można się było z wami po prostu kontaktować w różnych, w różnych sprawach związanych oczywiście z naszą społecznością, ewentualnie z tym, że coś tam może zniknąć z kanału, może trzeba się będzie przenieść na inną platformę. Podobno w Realu dwadzieścia cztery tworzą polską platformę. Byłoby bardzo sensownie. Jestem jak najbardziej za takim rozwiązaniem. Bo też bym wolał z Google'a nie korzystać, tylko, tylko z polskiej platformy. I prośba o, do Was o następne subskrypcje, o przysyłanie tematów do kolejnych programów. Ja, filmików. Ja mam bardzo długą listę tematów, i, i, ale jak zauważyliście, może ja jestem w stanie usiąść i nagrać trzy, a czasami cztery filmiki dziennie, jak akurat no, jest po temu potrzeba albo, albo nastrój, czasami potrzeba chwili, jak to było przedwczoraj z tym ostatnim. Więc mogę, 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 mogę to robić. Oczywiście do niektórych się trzeba przygotować więcej. I moi drodzy, cały czas proszę Was o udział, o subskrypcję.
czy przedpłatę w zasadzie na książkę, która się cały czas pisze i która, jak powiedziałem, no, w, w, będzie na pewno wydana do czwartego kwietnia. Mam nadzieję, że znaczy będzie rozesłana do czwartego kwietnia dla tych, którzy ją, którzy ją zakupią drogą przedsprzedaży w tej chwili. Oczywiście ja wiem, że się nie sprzeda wszystkich, wszystkich pięciu tysięcy egzemplarzy plus pięciuset przewidzianych jeszcze w wersji limitowanej, ale chciałbym uzbierać chociaż tyle, ile będzie potrzebne, żeby wydać te pięć tysięcy. Zrzutka trwa do dwudziestego któregoś stycznia. Do dwadzieścia kilka dni jeszcze, nie, nie, nie pamiętam w tej chwili dokładnie. Najtańsza, naj, najmniejsza wpłata to jest dziesięć, dziesięć złotych, natomiast najmniejsza upoważniająca do, do, gwarantująca otrzymanie książki to jest pięćdziesiąt złotych i później są jeszcze wersje za sto i za dwieście, za dwieście złotych. To zależy od Was oczywiście, czy chcecie mieć tę książkę, czy nie chcecie jej mieć. Jeżeli chcecie, to bardzo proszę, żebyście zasilali konto zrzutki. Namiar na zrzutkę jest pod każdym y, nagrywanym ostatnio filmikiem. To jest tam zrzutka kropka p l łamana przez Adam Becker. Wystarczy kliknąć na ten link, link przerzuca Was i można dokonać y, przedpłaty. Im będzie więcej, tym oczywiście lepiej, bo y, pieniądze zebrane też y, będą używane do stworzenia strony internetowej biało czerwona kropka p l, która ma z definicji y, pomóc w samoutrzymywaniu się finansowemu kanału, jeżeli to, jeżeli to będzie oczywiście możliwe, mam nadzieję, mam nadzieję, że tak. I w, w rozszerzeniu działalności, działalności kanału, czyli wpływu też naszą, naszej społeczności na, na to, co się dzieje, bo cały czas podkreślam, że większość moich działań była i jest spowodowana tym, że chciałbym stworzyć ruch, który doprowadzi do, który będzie miał wpływ, realny wpływ na poprawę systemu edukacyjnego w Polsce. Zręby tego pomysłu, one gdzieś tam w mojej głowie są. Jeszcze nie jest czas na to, żebym je przedstawiał, ale bo, bo one będą wymagały konsultacji. Natomiast najpierw książka, najpierw wpływy z książki, a później tworzenie organizacji, której nazwę już też mam, czy stowarzyszenia, której nazwę już też mam, ale też dopóki jej tam nie zarejestruję, to na razie jest ukryta. Mam nadzieję, że tytuł książki i ten wstęp, który Wam przeczytałem, się Wam podoba.
Ona idzie, w, no, staje się poważniejsza niż myślałem, że będzie. Coś tam każe, każe, popycha mnie w tym kierunku i mam nadzieję, tak jak już mówiłem, że trochę namiesza pozytywnie w głowach młodych ludzi, ale nie tylko, nie tylko młodych, także tych starszych, którzy zapomnieli o tym, jak byli młodzi i czasami mają problemy z komunikacją ze swoimi dziećmi, wnukami, bo coraz trudniej te, te więzi utrzymać i czasami także dlatego, że zabi- życie zabiło nas, ci złodzieje, o których tam mówiłem, odzierają nas z tego takiego pierwiastka Piotrusia Pana, który, który tak naprawdę powinien być w każdym człowieku, w jednym pewnie jest mniej. No, kiedyś moja, moja była żona mówiła, że, że ja jestem przerośniętym Piotrusiem Panem. No coś w tym jest. Wcale, wcale mnie to nie traktuję tego jako e, nie komplementu, tak bym powiedział. Dzięki temu mogłem się podnieść w wieku przeszło sześćdziesięciu lat, no, z totalnego e, upadku w zasadzie i, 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 no i takiej mar- marazmu do, żeby robić to, co robię. I dzięki Wam za to, że jesteście ze mną, za to, że mnie wspomagacie i proszę Was o więcej, bo to jest także dla nas, to jest także dla, mam nadzieję, pozytywnych zmian w tym, co dla kraju każdego jest najważniejsze, czyli zmian w edukacji, czyli zmian na, czyli wpływu na, na y, młodych ludzi, którzy będą zarządzali naszym krajem w już naprawdę nieodległej przyszłości. Im szybciej to się zacznie robić, tym lepiej, bo każdy rok y, opóźnienia w, takich, w, tym, w tym projekcie to jest rok y, stracony. Im wcześniej, tym lepiej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia. Być może jeszcze dzisiaj, a jak nie, no to mimo że jutro niedziela, to jeżeli nie nagram dzisiaj filmiku żadnego, nie puszczę już więcej, to na pewno jutro coś będzie. Jeszcze raz dziękuję, do usłyszenia.